No siema, tu Gamincio i wracamy do tej gry. Wiecie, co tam się stało ostatnio, to zobaczymy, co się będzie działo dzisiaj. Postaramy się, żeby tam się nic nie wydarzyło złego. I gdzie mam się eksplorować teraz? Do sali trano, tra, tronowej. Tak, wytropiliście kruka, pamiętamy, co się stało, tak jest.
Aboa, abo.
Co tam chciałeś?
Hiba
Nie ma ich.
Hiba Kabawo, Wanda Bayo, Ika.
Żona.
Ama. Ugo.
Doktor jest, a my czekamy na
Aboa.
Ano.
wszystko.
Makinama Aniona. Izanama. Tonoma. Nimo.
Ubakubai.
Poradzimy sobie, wszystko będzie
Bon.
Mana.
dobrze, spokojnie, kochanie, nic się nie martw.
Tanumaka. Gana.
A doktor czeka. I z sedami.
Kanekili.
Bon.
Czeka na jakieś listy. Patrzcie jej reakcję, wiadomo, o co chodzi, no, no co zrobić.
Ibai. Dadabo.
Dobrze, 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 dobrze. Czekajcie, coś nam przyszło. Aurelia, Sadani. Łabędzie chyba, łabędzie nie ma. Ten coś chce.
Awu. Dokoi. Huba da wa. Wu da wu wa.
No niestety.
Bi ba wu do hi ba ti ba do wa do hi ba. Hu ba da bi ba wu wa kai wa da.
Czyli musimy dojść łabędziami. I raz wam powiem jeszcze jedno. O, ta przyszła lwów.
Hiro Kida.
Tara mama no ira. Mana. Mora.
Ba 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 wa. Ah, tabiwa. Abate baro. Wu da wu ba do wa. Hu ba da wa hi ba do. O ba ya wa. Wa wa oba.
No jasne, my pójdziemy, a tu wszystko będzie w rozsypce.
Kabawe.
Oba. Amana. Ona hiro. Amora.
I oczywiście przyszła królowa, że słyszy wasze krzyki i wie, o co
Apona. Unama.
Bawa.
chodzi, i także musimy iść.
Karanamina. Wanana.
Możesz jechać spokojnie.
Unama. Tunuma.
Obai. Baba ya wo.
No i co mamy zrobić? Mamy jechać.
Ke baro.
Ta, nowy wpis. Bo jakieś łabędzie są ważniejsze. Aj, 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 aj. O. Tu pomagamy Jakubowi. Jakub ma wrócić. Już tu mamy z tymi gangsterami gadać. Ja wam powiem, że tak, jak będzie znowu zamek w ruinie, to raczej już w tej grze nie będziemy grać. Naprawdę.
Kończymy z tą grą i przejdziemy do jakiejś innej gry. Może jakiejś ciekawszej. O, zaczynam tu gadać.
Ai. Ba. Oi kabawa.
Co w toku przygotowania sceny chcecie zacząć albo skończyć, ale mówię, że nie.
Daibo. Debo. Bakubai.
A co tu żona?
Nino Nama.
Bye. Bye.
Może tu pogadajmy gdzieś z dziećmi, albo z tymi ludźmi, czy coś się da coś zrobić, nie wiem, cokolwiek.
Pasano. Pane.
No to przecież ty nie byłeś ty, kurde, dzieciaku.
Doi.
Niedźwiadek śpi sobie, dobra, spokojnie.
Adadawo.
Zapis. A bo wtedy zapisu nie zrobiłem. Dobra, nieważne. Pójdźmy zobaczyć, co tam się na murach dzieje, może coś będziemy dokupić, coś naprawić, nie wiem. Cokolwiek uratować. No, jest ten gościu.
Mingwa.
Tabiwa. Bye.
Ming. Mone
Awo.
I trzeba było z tym pogadać. Odbudujemy mury, jej. No i świetnie.
Eh?
Ale za co chcesz kupić? Za złoto?
Ua.
Ajajajajaj. Czyli chociaż mury będą odbudowane, no co zrobić? Dobra. Mamy tu ich do większego gąszczu, tak? No cóż. Kontynuujemy? Czy zostawiamy to? Próbuję po raz drugi, naprawdę. Myślę, że nie chcę tego kontynuować. Jak będzie źle, to będzie lipa, ale czemu pogadać z gościem, to powiedział, że mury będą gotowe na wieczór. Czyli na początku będą gotowe mury. Czyli, że jest szansa, że się wykaraskamy z tego programu. Pro, pro, problemu, a nie programu. No. Oby się udało. No jak nie, to mówi, mówi się trudno. Rezygnujemy z gry i najwyżej znajdziemy jakąś inną gierkę na następny tydzień. Na, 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 na poniedziałek. To co? Klikamy kontynuuj. Jesteście gotowi na to, co ja? Co będzie, to będzie. No i będzie musztardę powiedzieć. No. Kontynuuj. I czarny ekran i zdechliśmy. Albo przespaliśmy, albo zdechliśmy. Ty. Udało się.
O kurde, udało się.
Bawa.
Chupala. Fa.
A co tu robią dzieciaki?
Kirawa.
Halo?
Pasna. Maya.
Aka.
Aha.
Gas.
Bibawu. Adawa.
Snatch. Nene. Yasa. Apa.
Oito koi.
Chupala. Asenja. Maya. Snatch.
Hi.
O kurde, czyli chodzi o tą książkę.
Asmashini. Maya.
Awa. Ah.
Dombanjo. Linjamba.
Doiwa. Dawu. Kabawe.
Czyli nie doszło do wojny, jest dobrze. Musimy to pokojowo załatwić.
Hey.
Irawa. Akaiwadan.
Mano.
Abawe. Irawa. Ba.
O kurcze.
Abawa. Kiramana. Oito koi. Awa.
Stan.
Kaiwadan. Oi. Oipya!
Ajajaj, tu będzie ciężko. No tego się nie spodziewałem, że może coś się takiego potoczyć.
Nabora. Niro.
Swear.
Czy on tam mówi po angielsku?
Wirawa. Oipya! Ya!
Ale go skosił.
Boy. Dokoi. Wa.
Obo.
Yeah!
Dawaj go.
Ba. Ka.
Hooray.
Co jest?
Kirabata.
Hello. Oh, hello. What go? Me?
Aha.
Ah,
Jestem tak samo zaskoczony tak jak i wy.
Thing what I hello.
Ja tego się nie spodziewałem, że się nam uda i jest taki...
Hello.
O kurde, belek.
Hello. Me? Give it.
Aha.
Lawa.
No.
Serio? Aha.
Boy. Ne we. Afane.
Nie!
Wa.
Tymon, nie! Młody, nie strzelaj, nie rób tego, nie! Aj, i król został dziabnięty strzałą. Aj, młody, nie popisałeś się. No ja wiem, że chciałeś dobrze zrobić, ale zraniłeś króla, gościu. Co w ciebie wstąpiło? No, chciałeś dobrze, ale wyszło źle. Nasz dom, czy to moja wina? Ale
Toma. Oba.
Mo.
Aboda.
no szkoda mi ich, kurczę. Jeszcze tu tam król tam leży w wodzie, tam postrzelony z łuku. Bo mało chciał obronić zamek. On tylko chciał obronić, no. Ajajajaj, dlaczego to wszystko musi tak się spartoczyć? Ach, nie lubię takich momentów tragicznych tej gry. Przynajmniej udało nam się. Właśnie, a co z Seda... Co z żoną jego i co z dziećmi? Gdzie diabeł nie może. Rozdział drugi zaczynamy, tak. Ale rozdział drugi zaczynamy już raczej w następnym gdzie oni, oni, czekajcie.
A. Abo.
Jeszcze tu coś mamy. Czyli król jest za świata, czyli taki ma rozmowy z takimi bóstwami innymi. Aha. Na razie tylko modlitwę spacerować.
Czymś.
Kaha. Iba o. Ayo bai. Awo. Awa. Uwa we. Uwa oba. Bye bye bye.
O,
Bye wa. Iwa wa. Oya wo. Iba o. Ayo bai. Iwa.
biedny król, biedne dzieci, kurde.
Uwa. Kabawa.
Facet. Ty ledwo chodzisz, a jeszcze kurde się przejmujesz tym, co się dzieje. Ty martw się o siebie najpierw, gościu. Dobra, ale to, co się tu widzicie, się tu się stanęło, to nie? Król przynajmniej wrócił do życia. A co będzie dalej? Ja sobie tutaj zrobię zapisik. Widzimy się w poniedziałek. Na razie, cześć i datte, bajo.